Wiecie co, nie mogłam się dzisiaj obudzić. No po prostu nie wiem, co się stało. Jakieś takie... Tam, tarara! Przyjechaliśmy do Ikea. No i wjeżdżamy, wchodzimy, chciałam powiedzieć, nawet nie wchodzimy, wjeżdżamy na górę.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. Guess I'm not a city girl.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Wiecie co, nie mogłam się dzisiaj obudzić. No po prostu nie wiem, co się stało. Jakieś takie przesilenie miałam. I tak mi się było ciężko obudzić. Dawno nie miałam takiego dnia, no serio. Wiecie co, przyszłam sobie do łazienki. Kawkę sobie już zrobiłam poranną. Max na dole je śniadanie. Wojtek tam go dzisiaj pilnuje, także ja mam taki luźniejszy poranek. I tak sobie pomyślałam, że zacznę ten dzień od maseczki. Pamiętacie te maseczki, co kiedyś miałam? Dostałam je w kalendarzu adwentowym od Maćka, znaczy ja i Wojtek dostaliśmy. I wiecie co, ja je ponownie kupiłam i ich jest tutaj tak dużo, że to jest za dużo na jeden raz. I mi zostały no dosyć sporo w każdym opakowaniu, także chyba to teraz skończę i nałożę sobie dwie na twarz, jakoś pomieszam. Jedna jest e, waniliowe lody, zapach, a druga to była e, jagodowa, smoothie jagodowe. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do. I wanna wake up in the morning with someone new. Live life like it's a prison, break the rules. I wanna wake up in the morning.
No dobra, tą pierwszą nałożyłam i taka cieniutka warstwa dosłownie. Tej jagodowej mam więcej, uwielbiam tą jagodową, nawet chyba bardziej od tej, o tym zapachu lodów waniliowych. Jest rewelacyjna, no zobaczcie. No dobra, chyba to ogarnęłam. Piję dalej moją kawusię.
I się relaksują. Mam teraz piętnaście minut. Dzisiaj Wojtek odwiózł Maxa do szkoły i wracając zajechał do trzech sklepów. Pierwszy to był Farm Food, zapłacił sześć funtów, kupił ręczniki papierowe o zapachu cytrynowym i faktycznie wąchałam teraz, pachną cytryną. Tutaj sos bolognese z wędzonym czosnkiem, glazura, słodka whisky, to pewnie do mięsa i bekon. Ale wiecie co, to jest mrożone. Fajne, można w zamrażarce trzymać i wyjąć wtedy, kiedy potrzeba. Drugi sklep to był Lidl i zapłacił Wojtek dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć i mamy tak, dwa razy łosoś wędzony, były przecenione na funta dziewięćdziesiąt pięć. Jeden to jest sos yy, musztarda i pomarańcza, a drugi to chyba sama musztarda. Chlebek, szynka serrano, pomidorki, kabanosy, indyk i kurczak, tutaj długo dojrzewające, e, długo dojrzewająca kiełbasa, tutaj jakaś niespodzianka dla Maxa. Lizak z proszkiem, lizak się macza w proszku i się je. No i tu mięska mamy, mielona wołowina, trzy opakowania, były przecenione na dwa dwadzieścia trzy. I jeszcze mamy tutaj dwa opakowania krojonej wołowiny i ona była po cztery funty czterdzieści pensów. A trzeci sklep <laughs> to bardziej takie zakupy domowe, wiecie co, zamek nam się w drzwiach do toalety zepsuł. Taki wiecie, co tam się przekręca i kupił Wojtek nowy, będzie wymieniał i od razu drzwi chce podmalować. I tutaj coś takiego do malowania kupił.
Let me catch my breath. I'm feeling stuck, and I don't know which way to run. I'm on a settled path, a one-way road, and I can't take it anymore. I started, I can't stop it, stop it, stop it. I'm done with feeling lonely, lonely, lonely. I know there's more than working, working, working. So go ahead and show me, show me now. I wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do. I wanna wake up in the morning with someone new. Live life like it's a reason, break the rules. I wanna wake up in the morning.
Tam, tarara! Przyjechaliśmy do Ikea. Jedziemy, o jeden jak świeci słoneczko. Jedziemy, a Wojtek mówi do mnie, a dlaczego ja tu z tobą w ogóle jadę? On nie lubi do Ikea przyjeżdżać, ale przyjechaliśmy tylko po takie rolki, wiecie, do rolkowania, bo mi się wszystkie zapasy już pokończyły. No i nie wiem, no zobaczymy jeszcze, co tu jest. Ale to będzie takie szybkie przejście, ale na pewno wam coś pokażę w środku. Chodźcie.
No idziemy, idziemy za tobą.
<laughs> Wszyscy idziecie? Chodźcie, chodźcie.
Wow, zobaczcie, jaki wazon. Ależ mi się podoba.
Nie.
Nie podoba ci się? No jak ci się może nie podobać?
No nie podoba mi się.
<laughs> siedemnaście funtów, ale jest piękny. To jak, jak koszyczek do chleba, nie? A co, one są takie połączone, to się w komplecie kupuje? Tak, po dwa. osiem i pół funta. No tu też jest fajny. Ten jest za trzynaście. Tak idziemy sobie przez sklep i wiecie co, tutaj się nic nie zmieniło od bardzo dawna i tak za bardzo nie mam wam co tutaj pokazywać, naprawdę. Wszystko to samo. Zobaczcie, ile ludzi tu w restauracji, ale ile. Szybko, bo zmieni się. Zobaczcie, za dwa funty macie porcję. O, już zniknęło. Klopsików, ale nie mięsnych. Wojtka zainteresowała ta oferta. Mówi, co to za oferta? Ważna do końca stycznia, ale tylko na te roślinne, czy jakie, z czego to tam jest robione, nie, nie mięsne, ale tanio za dwa funty. To chyba osiem klopsików było, nie?
Ja bym nawet za darmo nie chciał.
<laughs> Nie, musi być mięcho. No i wjeżdżamy, wchodzimy, chciałam powiedzieć, nawet nie wchodzimy, wjeżdżamy na górę. Zobaczymy, co tutaj na dziale kuchennym nowego. Podejrzewam, że też nic nowego nie będzie. Takie stojaczki, ale na, na, na owoce chyba to są bardziej, nie? Na owoce chyba, no bo z takimi dziurkami to raczej ciastek się tutaj nie położy. Z dwunastu na sześć funtów przecenione. Te słoje mi się zawsze podobają. One są po, po cztery funty, to są one w promocji? Nie, fartuchy przecenione. A te słoje nie wiem po ile są. O, tu. Po trzy czterdzieści z kartą Ikea. Bardzo fajny zestaw desek do krojenia. Taki, taki fajny rozmiar, taki przydatny. Muszę zobaczyć, gdzie one są. O, tam, już widzę.
O tu. Po trzy pięćdziesiąt. Za trzy sztuki. Chyba wezmę. Zobaczcie, jaki fajny bar. Bar, barek? Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj ustawili i tylko za dwa pięćdziesiąt Wojtek się śmiał. Ale bardzo fajnie wygląda i te kolory. No odjazd. No to chyba tutaj Wam pokażę, co kupuję. Trzy zapasy rolek. Te deski wzięłam do krojenia. Rolki są chyba po dwa dwadzieścia jakoś tak. Deski po... Ile one były? trzy pięćdziesiąt. No i wiecie co? Myślę nad prześcieradłem, bo jest takie z gumkami za osiem funtów. Tutaj mam je właśnie w ręku. I chyba je wezmę. Spróbujemy. Takie zwykłe, najzwyklejsze. Wezmę jeszcze takie dwa pojemniki przeźroczyste. Po półtorej funta one są. I jak chcecie przykrywkę, to po funcie. A do kuchni, do szaf. Czy jak Max ma jakieś tam swoje przekąski, czy coś. One tak leżą na półce, mi się to nie podoba, to w takie pudełka powkładam.
Reel me in to get it going, open me up, sweet talking like you mean it, but you're making it so complicated. I f***ing hate it. Every time I get too close, you push me away. Don't wanna stay, telling me you don't want any obligations. And how you hate them.
Roślinki przecenione na półtorej funta. I to są właśnie te. O, takie kwiatuszki mają. Zobaczcie, co jeszcze znalazłam. Wojtek zawalony ręcznikami. Ręcznikami. Jesteśmy tutaj w tym takim kącie przecen. I moje ręczniki, takie te najzwyklejsze białe. Zobaczcie, na jednego funta przecenione. Ja je tak lubię. One są, nie są za grube, szybko schną, są tak wygodne, do wszystkiego ich używamy. W sensie i przy umywalce taki wisi, i do włosów wycierania, i po kąpieli. No, no ja uwielbiam te ręczniki, a po jednym funcie to biorę dziesięć i zapas sobie zrobię. Są tu jeszcze szare, ale szare są po dwa funty. No, szare po dwa funty. Tutaj są jeszcze takie miodowe, grubsze, po trzy pięćdziesiąt, cztery osiemdziesiąt. No dużo przecen mają ręczników tutaj teraz. Też fajny kolor, taka butelkowa zieleń. Wojtek sobie jeszcze hot doga zażyczył. <laughs> Jak ty wyglądasz załadowany. <laughs> Musztardę też? Jam. <laughs> No dobra, jedziemy teraz po Maxa do szkoły i do domku.
I keep losing in this game of playing pretend. I don't wanna be a four A M I'm Just by waiting on you. So don't call me just 'cause you're lonely.
Przeszkadzam ci?
<laughs> No troszeczkę.
Maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me, making me. Give me something straight from
Monika przyjechała do nas i zobaczcie, co ustawiła z Maxem. I właśnie będzie wielki finał. Max tam szykuje tablet, żeby nagrać i puścicie, Monia?
No to ty możesz puścić, to tam się zaczyna.
Ojeny. <laughs> Maksiu, gotowy?
Tak.
Bo to będzie wielkie.
I nie poleci.
<laughs> Powiedz, kiedy start. A on może też z tamtej strony zacząć, nie?
Nie, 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 to musi być z twojej strony.
To co, Maksio?
I start!
Start! Uwaga, uwaga, uwaga! Monia, włącz, ty!
No ale zaraz będę...
Nie, nie będziesz. A! <laughs>
Już nie poleciało.
Uuu. O, piłeczka. Super! Rewelacja! Nagrałeś?
Tak.
<laughs> A ja zaczęłam obiad robić, już niedługo będzie gotowy. Tutaj mam warzywka, papryka, pomidorek, ogórek, tutaj mam trochę ananasa, soczek. Aha, jeszcze oliwę i sól muszę przynieść. A, no żonkile, zobaczcie, jak pięknie się trzymają, no cudownie wyglądają. Taki bukiet. Dajcie mi znać, co robicie z gwiazdą betlejemską, bo szczerze powiem, że nigdy mi tak długo nie trzymała, nigdy mi tak długo nie rosła pięknie. Pięknie się trzyma. No i nie wiem, tak ona dziwnie wygląda na stole. Po świętach już dawno yy, i nie wiem za bardzo, co z nią zrobić. Dajcie mi znać, proszę, może jakieś pomysły. Ziemniaczki już mam ugotowane. A tu w piekarniku kończy robić się indyk.
Taka mała, tak chodzi.
I gotowy indyk, trzy różne części.
O, a teraz ona jest...
I gotowe! Smacznego!
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the Ones I left behind. Wish I could see them.
Ja, Monika kolejną trasę rozłożyła tutaj w salonie tym razem.
Uważaj!
Uważaj, Maksio! <laughs> O rany. Nie zbliżaj się, Maksio.
Czy to trzeba iść na drugą stronę?
To idź dookoła.
Nie. Ja lubię.
Musisz tędy akurat?
Bo ja lubię tak robić. Bo patrz, za mało miejsca, bo bym się pokiła i bym...
Max.
O, na przecież tu jest takie stop.
Maksio!
Wiem, ale...
Ja będę robić... Ja będę robić...
Ja no myślałam, że coś poleciało, aż mi się gorąco zrobiło.
Będę robić stopy.
Ty już, Mania, kończysz i będziesz puszczać?
Ale Maksiu, Maksiu, już nie musisz stopów robić. Tak, już kończę.
No dobra, ukła... Aaaa! Chciałam powiedzieć, że była przed chwilą tutaj awaria i Monia układała na nowo i w tym momencie tutaj też była awaria i już Wojtek układa. O jeny. Dla mnie to jest za bardzo stresująca zabawa.
To jest odstresowujące.
Odstresowująca. O, dalej poszło, już nie nagrałam.
No dobra, to by było na tyle. No, Monia, dawaj.
Z drugiej strony musisz.
No puść, czekaj, czekaj.
Uwaga! Jeszcze jeden został.
No i nawet źle zrobiłem.
Lilia sięgała do Maxa kurtki. <laughs> Kurtka wisi, bo musi się wysuszyć. Ale jak ją interesuje?
'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl.
Jest już wieczór i wiecie co? Zrobiłam sobie kawę, bo jeszcze mam trochę pracy, idę do komputera, to pomyślałam sobie, że wypiję, ale wiecie co do tej kawusi ja mam? Tada! Zobaczcie! Jeny pączka z dziurką, tak zwane gniazdka. Czy wy takie lubicie jak ja? No ja uwielbiam po prostu, także będę teraz sobie jadła. O jeny, pychotka.
Ja właśnie skończyłam pracować, siedziałam ponad dwie godziny przy komputerze i wiecie co? Taka zmęczona się poczułam, ale no trochę się działo dzisiaj w ciągu dnia i jakoś tak, nie wiem, potem tą kawę piłam, te ciastko zjadłam i siadłam przed tym komputerem, ogrzewanie było włączone i, i tak mi się coraz <laughs> lepiej, coraz lepiej robiło i tak normalnie musiałam się pilnować, żeby się skupiać nad tym, co robię. Także po dwóch godzinach powiedziałam koniec na dzisiaj pracy. Teraz już idę na dół, szykuję się najpierw do spania i będziemy z Wojtkiem sobie teraz y, coś oglądać, zanim pójdziemy spać. Ale to już pewnie w łóżku. Też tak macie? Że wieczorem w łóżku już lubicie sobie oglądać coś w telewizji? Czy wy raczej na siedząco? Dajcie znać, czy jesteście team łóżko, czy team fotel. <laughs> My to lubimy sobie tak właśnie w łóżku już się położyć i, i oglądać sobie. Już tak, wiecie, nic już nie trzeba i tak, tak fajnie jest wtedy. Dobra, bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego dnia razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie mi serduszko w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie. A powiem Wam, że kolejnym filmem będzie film, który również dzisiaj nagrywałam, bo dzisiaj wybraliśmy się z Wojtkiem yy, na dzielnicę Benwell. Byliśmy w polskim sklepie, ale to wszystko zobaczycie już w następnym filmie. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa! Buziaki.
But they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was.